Styczeń, dwudziesty ósmy styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Charsznica. Trwa konferencja kapuściana, a przedstawiamy ofertę nasion warzyw, szczególnie warzyw kapustnych, bo pod takim tytułem jest ta konferencja, dokładnie bezpieczna produkcja z odmianami firmy Syngenta. Przedstawiliśmy licznie zgromadzonym tutaj na tej konferencji producentom z regionu Charsznicy odmiany zarówno świeżorynkowe, jak również do długiego przechowywania i do kiszenia. Ten region obfituje w kwaszarnię kapusty. W tym regionie liczy się nawet około dwustu do trzystu funkcjonujących obecnie kwaszarni i oczywiście ci producenci są bardzo zainteresowani nowościami w kapustach. Co roku w naszej ofercie przybywają różne nowe odmiany, które jeszcze bardziej wpisują się w oczekiwania rynku. Z tego, co przedstawiliśmy, to oczywiście odmiany standardowe na świeży rynek, na przechowanie oraz na kiszenie, ale także zaprezentowaliśmy odmiany, które wprowadzamy w tym roku, takie jak Kila King, Kila Fox. Uczestnicy konferencji z zadowoleniem przyjęli, ponieważ te odmiany właśnie rozszerzają tak jakby dotychczasowe ich oczekiwania, a to hasło przewodnie, czyli bezpieczna produkcja, czyli bezpieczna produkcja w znaczeniu odporności na choroby, długiego, długiego, możliwości długiego pozostawania produktu w gruncie, bo nawet poza termin katalogowy, wegetacyjny. I to chcieliśmy właśnie przekazać tutejszym producentom. Z odmian, które prezentowaliśmy, prezentowaliśmy wiele odmian na żywo, z przechowalni, odmian takich jak Storidor, jak Kilastor, jak Marconi, jak Kepler, jak Zenon. Są to odmiany, które znane już są w tym regionie. Są to odmiany również właśnie przeznaczone do przechowywania, również do kiszenia po procesie przechowywania. Ta oferta oczywiście w tym regionie cieszy się dużym zainteresowaniem uczestników konferencji, a z nowymi odmianami, takimi właśnie jak Kila King, Kilafox, które mieli oni okazję zobaczyć na poletkach demonstracyjnych w drugą niedzielę września w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dziś dyskutowaliśmy właśnie nad ich przydatnością i nad tym, jak rozszerzają one możliwości produkcyjne właśnie w tym regionie. Region jest regionem tradycyjnym, a tak też i z tego powodu, że dość często powtarza się kapusta, pojawiają się, pojawia się wiele problemów takich właśnie jak kiła kapusty, takich jak fuzarium, ale oczywiście również i szkodniki mają tu ogromne znaczenie, śmietka, a oczywiście wciornastki są to, są to problemy, z którymi oczywiście pomagamy również producentom się uporać. Oprócz naszej oferty e, odmian, e, współorganizatorzy z działu Crop Protection Syngenta przedstawili całą gamę nowych środków biologicznych e, używanych w ochronie, biostymulatorów i tradycyjnej chemii, którą oczywiście w tym regionie jest również stosowana w uprawach warzywnych. Poza tym Hubert Tabor z firmy Yara przedstawia właśnie no, pod hasłem swoje nawozy z Yary, pod kątem właśnie nawożenie to w zasadzie klucz do sukcesu. Oprócz tego również koledzy z głównych przedstawicieli producentów rozsad firmy Mularskiej i Krasoń przedstawią również ofertę dla tutejszych producentów. Cieszy ona się coraz większym uznaniem. W takich rozmowach telefonicznych poprzedzających to spotkanie miałem wiele telefonów, miałem wiele próśb, aby materiał ten krążył również w internecie, aby był dostępny online, więc, więc będzie on oczywiście dostępny. Wszystko to, o czym dzisiaj na konferencji mówiliśmy, będzie dostępne na stronach Warzyw Polowych, na stronach Syngenty również. To Państwo możecie również skorzystać z tej konferencji właśnie w czasie późniejszym na stronach internetowych.